Kochani, nic się nie zmieniło od wczoraj, mąż ten sam, dzieci nie przybyło, no zdziwiłabym się, jakby przybyło. Dzieci nie przybyło, nie ubyło, dzięki Bogu, stan rodzinny taki sam, zdrowia nie najgorszy, z Bożą pomocą rozpoczynamy sobie drugi dzień naszych spotkań, naszych rozważań. Moi kochani, pamiętacie, że wczoraj mówiliśmy o być dziewczyną, być chłopakiem, jak te relacje między nami się kształtują, zakochanie i co dalej. Dzisiaj idziemy w naszych rozmyślaniach trochę dalej. Jakimś tytułem podsumowania tego, co było wczoraj, jestem chłopakiem, cieszę się, że jestem chłopakiem, jestem dziewczyną, cieszę się i przeżywam życie jak dziewczyna. Jesteśmy równi pod względem godności, ale bardzo różni ze względu na zadania, jakie stoją przed nami w życiu. Tak? I kochani, mogłabym dużo jeszcze mówić o uzupełnianiu się, o tych różnicach, które wcale was nie przerażają. W życiu jest tak, że jeśli jest coś, co nas różni, coś, jak, że różnice nas dzielą. Akurat te różnice płci nie dzielą. One w sposób przepiękny jakby przyciągają nas wzajemnie ku sobie. Zainteresowanie chłopca dziewczyną, prawda? Ta komplementarność płci, czyli tę, te racje rozumowe chłopaka, równoważy wielka wybujała uczuciowość i emocje dziewczyny i z kolei tą ogromną emocjonalność jakby równoważy i tonuje to bardziej racjonalne zachowanie chłopaka. Co nie znaczy, żebyście dobrze zrozumieli, że chłopak jest bez serca, a dziewczyna jest bez rozumu. Kochani, i tylko już więcej na ten temat nic, ale przeczytam wam bajkę pod tytułem Szkoła dla zwierząt. Króciuteńka, ale myślę, że jak każda bajka z morałem. Posłuchajcie. Utworzono szkołę dla zwierząt. Ustanowiono sprawiedliwie, równe dla wszystkich cztery przedmioty. Bardzo szczególne przedmioty. Bieganie, skakanie, pływanie i fruwanie. Zając, prymus w bieganiu i skakaniu, większość czasu spędzał na treningach fruwania. Niestety, kolejne próby startu do lotu z wysokiej skarpy kończyły się coraz poważniejszymi urazami. Nauka pływania zakończyła się niemal utratą życia dla zająca. Okaleczony zając utracił zdolność biegania i skakania. Kaczka znakomita była w pływaniu i fruwaniu. Męczyła się niezmiernie z bieganiem. No te krótkie nóżki, nie? Jej krótkie i krzywe nóżki nie pozwalały na szybki bieg, za co była nieustannie karcona i zbierała oceny niedostateczne.
Gdy ambitnie zwiększyła intensywność treningów biegania, jej obolałe nogi uniemożliwiły normalne pływanie. Można by jeszcze długo, długo opowiadać. Myślę jednak, że wystarczy. Morał jest jasny. Różność to nie identyczność. Niech każdy robi to, do czego najlepiej się nadaje, do czego jest stworzony. Moi kochani, jestem chłopakiem i chcę życie przeżywać jako chłopak. Jestem dziewczyną i chcę życie przeżywać jako dziewczyna. Jesteśmy tak pięknie wyposażeni fizycznie, psychicznie, przygotowani do tych zadań, że nie zmieniajmy tego. Natomiast względy kulturowe dążą do tego, żeby zatrzeć te granice. Dzisiaj ubrałam się w spódnicę, bo wczoraj zadałam pytanie, która z Was jest w spodniach. Właściwie wszystkie. Gdzieś tu jakaś pani była w spódnicy, chyba pani nauczycielka. Czyli dziewczęta zdecydowanie ubierają się w spódnicę, no, w, w spodnie. Natomiast każde, żadnemu chłopakowi nie wpadnie do głowy, żeby ubrać się w spódnicę. No, może w Szkocji, ale to, prawda? Chociaż, jak czytałam ostatnie trendy mody, tak, panowie będą na wybiegu w spódniczkach. Czy się przyjmie? Zobaczymy. Moi kochani, tak idąc ulicą, gdybym zapytała, ktoś idzie, idzie ktoś ulicą, proszę mi powiedzieć, kto to idzie. I ktoś z was wychyliłby się przez okno i powiedział, idzie jakaś kobieta. A skąd wiesz, że to jest kobieta? No, proszę pani, no, bo jak to nie widać? Ma długie włosy, a chłopcy nie mają długich włosów? A dziewczyny nie są obcięte na króciutko? Włosy nie decydują o płci, zwłaszcza ich długość. Ale jak to nie widzi pani, no kobieta ma piersi wykształcone, prawda? No jak? Przecież ona idzie tyłem, na plecach piersi nie ma, nie? No ale wie pani, ona jest ubrana i jak jest ubrana? Spodnie, adidasy sportowo, tak jak chłopak. I tak bym utrudniała, prawda, bo to celowo utrudniam, żeby podprowadzić do zrozumienia, że nie ubiór, prawda, nie te koraliki na szyjach chłopców, które zaczynają nosić, prawda, bransoletki, koraliki, kolczyki, czynią z niego dziewczynę, bo nie czynią. Płeć jest, płeć jest wpisana jakby w naturę. To, że jestem kobietą, to nie dlatego, że mam tylko i wyłącznie, nie z tego względu, że mam narządy płciowe takie, jakie ma kobieta, tylko chodzę jak kobieta, myślę jak kobieta, poruszam się jak kobieta, wyglądam jak kobieta. O właśnie. I tego się zmienić nie da. Można wizualnie, tego się zmienić nie da. Niech każdy y, robi to, do czego został stworzony.
Moi kochani, nikt nie jest samotną wyspą. Nie żyjesz dla siebie, żyjesz dla drugiego człowieka. Zobaczcie, że każde działanie, coś tam w kącie się dzieje. Jeszcze chwileczkę. Dobra, no właśnie, bo nie wiem, czy... Panie, kochani, ja muszę stać, a wy sobie usiądźcie, żebyście wygodnie, żebyście mieli taką sytuację komfortową. Właśnie tej grupie też chciałam zaproponować, tylko nie bardzo wiedziałam co, bo nie widziałam możliwości, a już mamy. Gdzieś na materacach, super. Przybyło was tak, że trzeba było wnieść materace. Dobrze. No, jakbyśmy powiedzieli sobie podtytuł rekolekcji seks jest ok. I do tego bym dodała, że na spotkania trzeba było wnieść materace. To brzmi to jakoś interesująco, nie? No. Prawda? Dobrze. Kochani moi, to wracamy sobie do tego, że wszystko, co robisz, ma wpływ na drugiego człowieka. Czyli teologicznie można powiedzieć, że jest społeczny wymiar grzechu, że każdy grzech ma wymiar społeczny. Dam wam prosty przykład, bo nie musimy posuwać się do rozważań teologicznych. Mama w rodzinie pali papierosy. To nie jest przykład na to, żeby oceniać matki, rodziców, osoby palące papierosy. Ja wam tylko chcę pokazać, że palenie papierosów na przykład u matki, przez matkę, nie jest jej prywatną sprawą. No bo zobaczcie, co się dzieje. Jeśli mama pali papierosy, to jest ucieczka finansów w rodzinie. Te pieniądze, które przeznacza na papierosy, mogłaby przeznaczyć na inne rzeczy, na rodzinę. A więc jest jakieś okradanie rodziny finansowe z tych pieniążków, które idą na papierosy. Jak mama pali papierosy, to częściej w domu trzeba odświeżać ten dom, bo jest przesiąknięty nikotyną. Częściej trzeba prać firanki, może częściej zmieniać tapety, malować ściany sama, musi też częściej prać odzież, bo, przepraszam, palacz śmierdzi jak popielniczka. Jedna z dziewcząt powiedziała, mój chłopak nie może palić papierosów, bo ja nie będę się całować z popielniczką. No. Moi kochani, i wreszcie, jeśli mama pali papierosy, to istnieje coś takiego jak choroby od, y, nikotynowe, odtytoniowe, czyli których źródłem jest palenie papierosów. Raki płuc, nie tylko, spada odporność, Komu potrzebna jest chora mama, komu potrzebna jest chora żona. I znowu ucieczka finansów na leczenie tych chorób. I można by tak dalej jeszcze gdzieś ciągnąć i proszę zobaczyć. Palenie papierosów przez tę kobietę nie jest jej prywatną sprawą. Szkodzi otoczeniu, szkodzi nie tylko sobie. Moi kochani, nie, człowiek nie jest samotną wyspą. Samotność jest tym, co bardzo doskwiera człowiekowi, zwłaszcza młodemu człowiekowi. Chciałabym, żebyście też podjęli taką refleksję, czy w waszej wspólnocie, klasie nie ma kogoś, kto mimo tych wielu uczniów w klasie czuje się wyobcowany, czuje się samotny. Czy nie ma osoby, która mogłaby, czy nie ma osoby, która mogłaby powiedzieć, że mimo tylu kolegów, koleżanek w klasie, ona czuje się wyizolowana. Kiedyś Wojtek napisał taki list. Przeprowadziłem się, wszedłem do nowej klasy i bardzo źle się w tej klasie poczułem. Tam już była zawiązana wspólnota, a ja nie mogłem wskoczyć w tę grupę. Nie chciałem wejść do tej grupy kosztem ponoszenia jakichś, prawda, kosztem czegoś, a kosztem czego mógł wkupić się do tej grupy. Palenia papierosów, picia alkoholu, brania narkotyków. Nie, nie za taką cenę. I od razu poszedł na bok. Może być samotność spowodowana tym, że jesteś wyjątkowo zdolna, wyjątkowo zdolny i pozostali koledzy odsuwają się od ciebie, bo bardzo ich dystansujesz, bo jesteś taki mól książkowy, bo jesteś kujon. Ja używam tych słów, które wy używacie na określenie. Samotność jest czymś, co bardzo doskwiera i nie każdy ma taką siłę woli, żeby nie mieć pokusy wkupienia się do grupy. Czasami wchodzimy do tej grupy kosztem tych, tych rzeczy, o których mówiłam. Czy nie warto być za wszelką cenę sobą? Czy warto wchodzić do grupy kosztem jakichś, prawda, wyrzeczenia się samego siebie? Moi kochani, każdy człowiek chce kochać, każdy człowiek chce być kochanym. Do czego może doprowadzić taki głód miłości, ten niezaspokojony głód miłości? Powiem wam na przykładzie, na pewnym przykładzie. Na przystanku tramwajowym siedzi Wojtek. Włożył plecak między nogi, głowa spuszczona, ludzie mu się przyglądają, czy pijany, czy, prawda, coś się dzieje, czy chory. Prawie nieobecny, oczy gdzieś wlepione w jedno miejsce. Padają komentarze, pewnie narkoman, a co on tu robi, to jest dziecko, powinien być w szkole, a to jest ta... A on tak sobie siedzi i patrzy.
Patrzy, bo tak naprawdę on nie wie, gdzie on ma dzisiaj się udać. No bo tak, rodzice są zajęci sobą. On ma tyle problemów. On chciałby z kimś porozmawiać. On chciałby z kimś się podzielić swoimi problemami, swoimi trudnościami. A nie ma z kim. Dziewczyna go zostawiła. Nie dostał promocji do następnej klasy. Poszedł wczoraj do szpitala onkologicznego odebrać wyniki, przepraszam, do, odebrać wyniki badań, a lekarz mówi, dam ci skierowanie do szpitala onkologicznego, musisz ponowić te wyniki. Wojtek głupi nie jest. Onkologia, rak. Strach, lęk. On nie wie, co on ma zrobić. Chciałby porozmawiać. Rodzice są tak zajęci sobą, bo się rozwodzą. Ważniejsze jest to, co kto dostanie, a nie to, co przeżywa jego dziecko, ich dziecko. On siedzi, patrzy w jeden punkt, martwy i nie wie, co ma zrobić. Nie wie, gdzie ma jechać. I jego wzrok, może przypadkowo, zatrzymał się na plakacie. Na plakacie, który mówi, przyjdź do nas, my cię pokochamy, my cię zrozumiemy, wśród nas będziesz czuł się dobrze. Wojtek aż podskoczył. No przecież to jest dla niego oferta. Jemu o nic nie chodzi, tylko o to, żeby być dla kogoś ważnym, żeby ktoś go wysłuchał, żeby miał ktoś dla niego czas. Doczytał, jak dojechać. Wsiadł w tramwaj i pojechał. I gdzie dojechał? Do sekty. Dokładnie takim językiem mówią sekty. Przyjdź, będziesz dla nas ważny, my cię pokochamy, my cię zrozumiemy, wśród nas będziesz czuł się dobrze. To nie głupota w większości pcha młodych ludzi do sekt. To właśnie ten przeogromny głód miłości albo pomylenie miłości z czymś, co miłością nie jest. I tutaj bardzo zasadne wydaje się zadanie pytania, co jest miłością, a co miłością nie jest. Skoro w sercu człowieka jest taki ogromny głód miłości, to naprawdę za czym my tęsknimy? Co to jest ta miłość? Z czym mylimy tę miłość, skoro potrafimy powiedzieć, że miłość potrafi poranić, a przecież jest piękna? Może właśnie dlatego, że nazwiemy miłością coś, co miłością nie jest. Moi drodzy, poproszę, jeśli mogę, poproszę, zaraz wam powiem ile, ilu uczniów. No tak sobie pomyślałam, dlaczego mamy się coś nie dziać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, ośmiu uczniów poproszę. Chodźcie. Śmiało. Ruszcie. Dam wam, ułożymy sobie hasło, tak, z karteczek. Chodźcie. Nie będę palcem pokazywać. Bardzo proszę, podchodźcie, osiem karteczek rozdam. Chodźcie. No chodźcie, zapraszam. Pierwszy rząd. Nie patrzą na mnie. Moi kochani, zapraszam.
Nie podejdziecie? Chodźcie. Nie bójcie się. Proszę oddać koleżankę. Tak? Chodźcie. I kochani, o co chodzi? Hasło w żaden sposób nie obrażające tych, którzy będą trzymać w ręce. Nie bójcie się, tu nie ma żadnego podstępu. Poproszę, żeby z tej rozsypanki ułożyć definicję miłości. Tak? Ci, którzy mają karteczki, szybciutko na środek. I bardzo Was proszę, żebyście stanęli sobie w grupie, zobaczyli, jaki wyraz każdy, każdy na karteczce ma jeden wyraz, żebyście ułożyli hasło definicja miłości. No, zaczynamy, miłość jest, bo to jest definicja. I ułóżcie się w jednym szeregu, tak? Kochani, stańcie w jednym szeregu, tak? Po kolei, każda osoba trzymając karteczkę, tak?
Jest siedem kartek. Nie ma jest.
A co? A jest za mało? O mamma mia. Słuchajcie, ale czy zgubiłam?
Tam ktoś idzie, jest.
A, jest się zapodziało. Zapraszamy, jest. I ułóżcie w jednym szeregu, dobrze? No. Możecie sobie wyjść, wyjdźcie do góry. Mamy? Wyjdźcie sobie po schodeczkach, żeby się coś wam nie stało. I stańcie sobie tutaj, zaraz, zaraz, no właśnie. Kochani, zaraz zobaczymy, jaką definicja, jaka definicja miłości nam wyjdzie z tych karteczek, tak? Kochani, jakby każda młodzież w szkołach była taka jak wy, to ja bym nie miała co robić na lekcjach. Super. Ja bym może tylko stylistycznie, że osoby kochanej zmieniłabym w kochanej osoby. Tak? Że brzmi troszkę bardziej, tak? Ale zobaczcie, najpiękniejsza definicja miłości. Miłość jest dążeniem do prawdziwego dobra kochanej osoby. Jakie pięknie, brawo. No. Pięknie.
Mhm. Jakie słowo uważacie, że jest tutaj jedno z najważniejszych? Każde słowo jest wyważone, ale które ma szczególną rangę? Jak myślicie? Do. <laughs> Jak myślicie? Kochani, ja myślę, że prawdziwego. To jest dobre dla ciebie, ale czy to jest prawdziwe dobro? Z tym dobrem każdy, kto wychodzi z jakąś propozycją, jakąś ofertą, mówi, że to jest dobre, ale dla kogo dobre i dlaczego dobre? Chodzi o prawdziwe dobro. Ja nie wiem, czy w waszej grupie może podziękujemy koleżankom, tak? I trochę kolegom. Przepraszam. Mamma mia, i trochę kolegom. Przepraszam. Feministka. Moi kochani, do prawdziwego dobra. To jest dobre dla ciebie. Pamiętacie, jak, nie wiem, czy w waszej grupie, czy w tamtej drugiej, wczoraj dawałam przykład chłopców, którzy chcieli iść na imprezę, organizować imprezę. U was, prawda? Daj siostrę na imprezę. Stary, czy ty jesteś nienormalny? Moją siostrę? A dlaczego nie dasz? Dziewczynę zapraszasz i mówisz, że będzie dobrze, że będzie fajnie, że się zabawicie.